Witam serdecznie z garażu, gdzie jest wszystko. Pokażę Wam dzisiaj sytuację, gdzie mam tutaj zderzak tylny. To było do wyprostowania, do wypchnięcia. Właściwie to nie było, nie było żadnego problemu. Bardzo ładnie to się modeluje. Tworzywo sztuczne, temperatura około stu stopni i można sobie modelować jak się chce. Natomiast problem pojawił się tutaj. Lakier bezbarwny odchodzi. Więc początkowo miałem taką nadzieję, że zrobię sobie jedną stronę, e, wypracuję i później przejście zrobię na drugą część tutaj tego zderzaka. Jednak okazało się inaczej. Muszę teraz postarać się, jak, jakie są rozwiązania tej sytuacji. No, między innymi takie, że jeżeli to rzeczywiście odchodzi ten lakier bezbarwny, no to cały trzeba zerwać. Nie mamy nigdy pewności, jak to będzie się zachowywało pod rozpuszczalnikiem, więc jeżeli odchodzi, to trzeba to po prostu zerwać. Na szczęście, jeżeli to odchodzi dobrze, mniej więcej tutaj odchodzi dobrze, ja Wam zaraz pokażę. E, jak tak odchodzi, to jest ok. Tylko że jakby odchodziło w jednym miejscu, a w drugim nie chciało. Więc teraz wszystko to, co odchodzi, zrywam. No i wtedy zobaczę, czy, czy w jaki sposób będę, czy jeżeli będzie to powierzchnia utwardzona, twarda, nieaktywna, mogę tutaj przyłożyć jakiś rozpuszczalnik troszeczkę. Zobaczymy, czy, czy nie powstają jakieś pęcherze, bąble. Więc zobaczymy, czy podkład będzie konieczny na całość, czy też nie. Także w tej pracy nigdy nie wiesz, <laughs> jak powierzchnia zareaguje, co było, był wcześniej robiony, jak to było dobrze zrobione, czy, czy słabo, czy kiepsko. Jakie są powody tego? No, najprawdopodobniej e, pomieszanie chemii, jakieś rozcieńczalniki, e, może być też za, za długo trzymana powierzchnia z bazą, żeby y, natrysnąć ponowny lakier. No, nie będę teraz zgadywał, w każdym bądź razie jest sprawa do rozwiązania i trzeba zadziałać. No już mam prawie przygotowane wszystko, także uporałem się z tym odpadającym lakierem. E, usunąłem go doszczętnie. Tam, gdzie jakieś były wątpliwości, to po prostu pojechałem szlifierką. E, teraz to tak wygląda.
Też musiałem zadziałać, zapodkładowałem. No i cóż, no i tak to właśnie wygląda. A teraz na dzisiaj już to już zostawiam go. Dosyć już tego. Także jutro go zamontuję do samochodu i, i będę na samochodzie malował z, z przejściami. Tak, żeby później po prostu nie tykać tego wszystkiego. To jest drugi dzień już tej naprawy tego zderzaka. Tu było wgniecenie, no dosyć duże było wgniecenie. Teraz wygląda jak wygląda, w każdym razie jest ok. Wczoraj jeszcze przetrysnąłem to bardzo takim zbliżonym kolorem, tak jak widzicie. Te miejsca, które były prze, przetryśnięte, przetryśnięte podkładem. Żeby teraz sobie ułatwić życie i całą sprawę, właśnie tak zrobiłem. Zamontowałem ten zderzak, no i później jeszcze przygotowałem go tak, żeby od razu można było teraz już malować. Dlaczego nie zrobiłem tego na stojakach? Dlatego, że... Dlaczego nie polakierowałem tego na stojakach? Byłoby pewno łatwiej, mniej oklejania. Dlatego, że było duże wgniecenie i chciałem po prostu się upewnić, czy wszystko jest na swoim miejscu. Rzeczywiście przy montowaniu musiałem jeszcze go troszkę podgrzać w pewne, w pewnych miejscach, żeby on sobie fajnie plastycznie doszedł, żeby nie było naprężeń. I tak to właśnie wygląda w tej chwili. Jest gotowy do malowania. Zaraz to właśnie zrobię. Tak, jeszcze w tych miejscach, o, tak jak widzicie, na tym kancie będzie miękka zakładka, e, miękka taśma, jak to się mówi. E, I później po malowaniu pokażę Wam, jak to, jak to właśnie wyszło wszystko. Dla wszystkich początkujących, dla tych, którzy zaczynają, którzy pracują właśnie w takich warunkach. Chciałem pokazać, w jaki sposób kontroluję temperaturę na, na powierzchni, bo to jest bardzo istotna sprawa, dlatego że pracując w takich właśnie warunkach, tak widzicie, to jest blaszak zwykły, mamy w tej chwili styczeń, na zewnątrz jest dziesięć stopni, osiem stopni jest. Gdzieś tam sprawdzałem, to było osiem stopni. Może sprawdzę inaczej.
O, cztery stopnie, przepraszam bardzo. O, sorki, pomyliłem się, jest cztery stopnie na zewnątrz. Także zobaczcie, to jest w ogóle nieocieplany garaż, zwykły blaszak, taki jak widzicie tutaj. Tak jak mówiłem, robi się tu wszystko. Eee, I w jaki sposób kontroluję temperaturę? No już pokazałem po prostu przy pomocy tego właśnie urządzenia. Kontroluję sobie na całej powierzchni, jak rozłożona jest temperatura i co muszę zrobić, żeby było po prostu około dwudziestu do osiemnastu stopni na powierzchni. Kiedy się pracuje w takich warunkach, bardzo istotne jest, bardzo ważne, żeby ta powierzchnia rzeczywiście była sucha, żeby nie było pary wodnej na, na powierzchni. Mm, dlatego też te promienniki, które tutaj widzicie, one mi tutaj, jak to się mówi, ratują życie. Żeby można w takich warunkach to wszystko jakoś zrobić. Jak widzicie, to, to jest obstawiony. Oczywiście koszt takich promienników, no one są drogie, ale teraz już można je dostać za w miarę dobrą cenę. Także one też mogą Wam tutaj ratować <laughs> życie w takich warunkach, jak się pracuje. Oczywiście zużycie energii to jest druga sprawa, więc wszystko trzeba sobie w jakiś tam sposób poprzemyślać, ale to już jest, ja pokazuję tylko, w jaki sposób tu jest to rozwiązywane, w jaki sposób ja to rozwiązuję, tak żeby po prostu te prace wychodziły mniej więcej ok. Co jeszcze chciałem powiedzieć, to to, że, że właśnie teraz przystępuję do akcji i później Wam pokażę już, jak to jest pomalowane, jak to jest już zrobione. A później powiem parę, parę słów na temat właśnie sprężonego powietrza, oczyszczania, bo to jest bardzo istotna sprawa właśnie też pracując w takich warunkach. Obiecałem właśnie, że e, pokażę Wam, jak to wyszło. Także tak to wygląda. Zderzak jest pomalowany, przejścia na lewy, prawy błotnik jest, e, zrobiłem. E, także wszystko, jak to się mówi, jest ok.
Teraz to wszystko suszę. No i dzisiaj będzie już skończony, gotowy. No wiadomo, ten cały proces utwardzania się może trwać nawet cztery albo więcej dni, zależy od temperatury, jaka jest na zewnątrz. No, przypuszczam, że totalny proces utwardzania skończy się chyba po tygodniu w tej temperaturze, jaka jest. E, także e, tak to wygląda. Obiecałem Wam, że, że pokażę po, po malowaniu, więc, więc pokazuję. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. No i życzę powodzenia w Waszej ciężkiej pracy lakiernika. Pozdrawiam.